Dzień dobry. Witam wszystkich. Zagrajmy w, da... w Deeper Dungeons. I dzisiaj. Co dzisiaj? Dzisiaj chcę obronić mój przepiękny loch. O, dość długo nie nagrywałem, a to przez to, że nie miałem jakby pomysłu na całą tą grę. A właściwie na ten poziom. Po prostu nie wiedziałem, co tu zrobić, ale zauważyłem, że stwory mojego przeciwnika są słabe. I to bardzo słabe. A ja mogę je bardzo łatwo pokonać. Poza tym, e, gdy grałem tutaj, przeciwnik przejął mi mój wielki skarbiec. A gdy zniszczyłem most, po prostu go nie przejmował, więc wystarczy, że zniszczę most, a ten skarbiec będzie w miarę bezpieczny. Mówię w miarę, bo stwory mogą przecież przejść przez wodę. Mówiłem już kilka razy, że wolałbym, żeby tu była lawa. Okej, no to co? No to lecimy. Najpierw potrzeba zniszczyć ten most na górze. Moje chochliki tam sobie spokojnie dojdą. Aha, nie mogę nic zrobić. Moje chochliki sobie tutaj spokojnie dojdą, ale chodzi...
Zaatakowano twoje stwory. Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają.
Chodzi o chochliki mojego przeciwnika, żeby nie mogły tu wchodzić.
Twe sługi wygrywają.
Moje stwory powinny sobie dać radę.
Twe sługi wygrywają.
Aha, ważne, żeby to wyłączyć, ponieważ chochliki nie, nie będą sobie...
Wyczerpują się zapasy złota.
Yy,
Masz za mało złota. Twe sługi wygrywają.
nie będą się tym przejmowały po prostu.
Twe sługi Twoje stwory atakują wroga. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi wygrywają.
Ładnie. Demony żółciowe są bardzo silne. Aha, i jeszcze jedna sprawa. Chcę wskrzesić, przepraszam.
Wyprodukowano pułapkę.
Eee, szkieletora. Tak, szkieletora.
Warsztaty są za małe.
Olewam to, że będziemy walczyć z demonami żółciowymi.
Twoje stwory atakują wroga. Twoje stwory walczą między sobą.
No właśnie. No ale trudno, no. Nie no, będę musiał go jakoś zająć. Niech no pomyślę przez chwilę. Dobra, niech on tutaj sobie chodzi.
Zaatakowano
I co od razu się zrobi? Dobra, czekaj, ja to tylko podnieszę.
Atak na serce lochu. Twoje stwory atakują.
Nie mają szans, ci sobie jaja.
Sługi wygrywają.
Dobra, trzeba się pozbyć tego wszystkiego. A, gaz.
Wyczerpują się zapasy złota.
Biedne chochliki.
Twe sługi przegrywają. Zająłeś komnatę wroga.
Ten most także trzeba sprzedać.
Twoje stwory atakują wroga.
Ale ja bym chciał przejąć w końcu to wszystko.
Zaatakowano twoje stwory. Atak na serce lochu. Twe sługi wygrywają.
Zostaw smok atak. Smok to porządny smok, to nie, nie
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi przegrywają.
Wyczerpują się zapasy złota.
Ja bym być poparł na to rzucanie non-stop tych czarów.
Twe sługi wygrywają. Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają. Twe sługi wygrywają. Zaatakowano twoje stwory. Zająłeś komnatę wroga. Twe sługi wygrywają.
Zostaw go.
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi przegrywają. Zająłeś komnatę wroga. Twe sługi przegrywają. Zaatakowano twoje stwory.
Ona gdzieś tutaj jest.
Twe sługi przegrywają. Twe sługi przegrywają. Twoje stwory atakują wroga.
Aha,
Twe sługi przegrywają. Twe sługi wygrywają.
A, to mój.
Wyczerpują się zapasy złota.
Przykro mi, nie mam kasy.
Twoje stwory atakują wroga.
Hmm. Wy mi się możecie przydać. Moment, kurczaki.
Torturami wydobyto informacje od wrogów. Wróg został przekształcony na twoje rodzeństwo. Twoje stwory atakują wroga.
Leć wydobywać kasę.
Nie stać cię na trening stworów. Wyczerpują się zapasy złota.
Zresztą mógłbym mu pozwolić, żeby wydobył sobie całe to złoto, dałby mi wtedy spokój. Gdzie są te drzwi?
Twoje stwory atakują wroga. Zaatakowano twoje stwory.
Aha, tu nie ma tych drzwi. Właśnie w tym problem. Aha. Dobra, to jest kilka stworów przeciwnika, to tam olać ich.
Torturami wydobyto informacje od wrogów.
Najważniejsze jest to, że wiem, gdzie jest jego serce lochu.
Wyczerpują się zapasy złota.
Czy ja mam niszczenie ścian? Teoretycznie nie. Praktycznie zaraz powinienem mieć.
Twoje wysiłki są daremne.
Ja dam sobie radę, ty się o mnie nie martw.
Gra zapisana.
Ile mój przeciwnik ma...
Twoje stwory atakują wroga.
A, mam więcej stworów.
Wyprodukowano pułapkę.
Gdyby on nie rzucał tymi głupimi czarami,
Wróg został przekształcony.
albo gdybym ja miał je, to nie było problemu. A tak to jednak jest problem.
Wyczerpują się zapasy złota.
Kurka wodna. Znowu uciekła. To jest jedyny stwór, który... Jedyny stwór, którego bym chciał mieć po swojej stronie. Jest to jeden chochlik. Hmm. Dobra, niech sobie wykopie całe te złoto, nie zależy mi na nim.
Atak na serce lochu.
Ktoś mi tu wszedł. Pozbyć się ich.
Stwory. Twoje stwory.
No i znowu wszystkich uratował. Ej, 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 tu jest czarna dama. Halo, halo, ej. Halo.
Twe sługi przegrywają. Gra zapisana.
Wyjaśnijcie mi, dlaczego oni nie widzą przeciwników.
Atak na serce lochu. Masz za mało złota.
No i znowu.
Twoje stwory.
Nie wiem co jest, oni nie widzą tej czarnej damy. To jest bardzo dziwne. Głupi błąd.
Gra zapisana.
Nawet bardzo głupi. Ile on ma jeszcze stworów? dwanaście. W dół lepiej nie iść, bo wiem co tam mnie czeka. Będę tutaj sobie odbudowywał moje podziemne państwo. Mimo tego, że oni stoją u moich wrót praktycznie. A właściwie już przy moim sercu.
Zaatakowano twoje stwory. Atak na serce lochu.
Już lecę.
Twoje stwory atakują wroga.
Weź się.
Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi przegrywają.
No weź no, bez kitu. Dobra, nie ma już ich dużo.
Sługi wygrywają. Twe sługi. Twoje stwory atakują. Twe sługi wygrywają.
Przyszedł ogar.
Twe sługi wygrywają.
Tak nawiasem ujmując.
Zaatakowano twoje stwory.
Nie wiem, co jest z tą czarną damą. Jakaś zbagowana jest. Moje stwory jej nie widzą, a ona nie chce atakować mojego serca lochu. Nie ten zapis. A ona nie chce... Zresztą tu mogę.
Gra zapisana.
A ona nie chce atakować mojego serca lochu. Ile on ma jeszcze stworów tak przy okazji? Pięć. Spokojnie bym go, go mógł teraz załatwić, niestety no. Jest jeden malutki problem, który zwie się chochliki, a właściwie ich brak.
Wyczerpują się zapasy złota.
Potrzebuję chochlików i to bardzo dużo, jeśli mam zacząć ekspansję w tamtym kierunku. Albo rogaty. Uuu, gdyby tu był rogacz. Mm. Zresztą mógłbym sobie wytworzyć jednego rogacza. Mam cztery demony żółciowe, jednego trolla i trzy czarne damy. No, jeden troll tylko. Więc nie ten zapis, no. Więc teoretycznie mógłbym wytworzyć jednego, jednego rogatego, który mógłby się pobawić ze stworami mojego przeciwnika.
Gra zapisana.
Kurde, ale on sobie porozwalał ten loch. Może specjalnie dla zmyłki.
Zaatakowano twoje stwory.
O, na momentos, kto atakuje moje stworki? A nie! To mój ogar po prostu sobie puka. Ktoś puka do drzwi.
Dzień wypłaty.
Ojej, oj, ile im wiszę? pięć tysięcy siedemset. Nie ma źle. A najgorsze jest to, że nikt nie kopie tutaj. Jest spoko, jest spoko, nie ma źle. Opanowałem całą sytuację. A przynajmniej tak sądzę. I powinno być teraz całkiem cicho, spokojnie i przytulnie. Przynajmniej na razie. Tak sądzę, żebym się mógł utrzymać tak długo,
Gra zapisana.
póki trochę nie odrobię wielkości mojej armii, a później mogę zaatakować go. Zresztą wezmę tutaj jednego chochlika, żeby już odebrał mu tę ziemię. Co to tu chodzi? Aha, to stwory.
Nie zobaczysz piękniejszego lochu niż mój. Twoje stwory atakują.
No i znowu się kretyni. Czekajcie, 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 czekajcie.
Zaatakowano twoje stwory.
O, o, pozyskił.
Twe sługi przegrywają. Twoje stwory atakują wroga.
Nie gońcie go, nie gońcie go, olejcie. Dobra, trzeba użyć kontrpozyskiwania.
Wróg niszczy komnaty.
Szlak by cię trafił.
Wróg niszczy komnaty.
Kto mi go niszczył? Chyba czarny dama.
Zaatakowano twoje stwory.
Weź się odwal. Hopa. Trzeba to odbudować. Ale mnie ta czarna dama wkurza. Dobra, i przydałoby się też tu wrzucić ich. Aha, oni są tylko na pierwszym poziomie, no to się nie dziwię, dlaczego oni są pozyskiwani.
Zaatakowano twoje stwory.
Odwal się. Fuck, jaki lag.
Twe sługi przegrywają. Twoje stwory atakują wroga. Atak na serce lochu.
Szlak by cię trafił.
Zaatakowano twoje stwory. Gra zapisana. Zająłeś komnatę wroga. Zająłeś komnatę wroga.
Gdzieś ty tam wszedł? Co ja mu zajmuję? Aha, mosty. Okej, no to zaczęliśmy już ekspansję na maksa. Gdyby teraz tu zrzucić kilka stworów i...
Zająłeś komnatę wroga.
To nie jest głupi.
Twoje stwory atakują wroga. Gra zapisana.
Głupi plan. O, zechce ci się walczyć. Jeśli będzie naprawdę źle, to sobie wytworzę de demona żółciowego.
Zająłeś komnatę wroga.
Kij mi demon żółciowy.
Twoje stwory atakują wroga. Twoje stwory złoszczą się.
Ja się ktoś, czy co on tu robił?
Twe sługi wygrywają.
Dobra, już traci chochliki. Tutaj ktoś z moich mu wszedł na chatę. Dobra, coś czuję, że moja ekspansja
Gra zapisana.
idzie pełną parą.
Wyczerpują się zapasy złota. Twoje stwory atakują wroga.
Co to za wróg chochlik, Boże. Przecież on go bierze na jednego hita.
Twe sługi wygrywają.
Przysłowiowego jednego hita. Nie tika.
Zaatakowano twoje stwory. Jesteś zbyt biedny, by pozyskiwać stwory. Nie stać cię na trening stworów.
Daleko on ma to wszystko.
Twoje stwory atakują wroga.
Gdzie on jest?
Twe sługi wygrywają.
Aha, zamienił go. Dobra. Muszę go stąd zabrać.